Pojebane.
Pokaż się, Władek.
Zobaczcie może, że...
No nieźle.
No dobra, mniejsza z tym.
Władek, spójrz tu na mnie.
20 koła.
Ekstra.
Co do takiego Roberta Lewandowskiego 20 koła?
Hej, hej.
20 coś, nie? Nie 20, 20 coś.
Dzień dobry Państwu. 7 października 2022 roku. Zdejmuję właśnie pokrowiec z Poloneza. Z Poloneza Akwarium, który dzisiaj trafi do hali na zimowanie. <clears throat> Ale to będzie zimowanie takie aktywne, bo jak wiecie, lubię mieć wszystkie samochody gotowe do drogi w każdej chwili i często nimi wyjeżdżam, oczywiście przy dobrej pogodzie. O, jest otwarty nawet już. Tak nam się Polonia prezentuje. Ach. O, wszystko się klei. Ale to dobrze. Pokrowiec zapakowany. Dobra. Atakujemy.
Tankowany, żeby bak nie rdzewiał. Zwracał mi na to jakiś czas temu uwagę mój serdeczny kolega Andrzej Hak z Gdańska, który tak robi w swoich autach. Dobra, cyk. Mam na myśli zatankowanie na czas postoju, zwłaszcza zimowego, dłuższego, żeby nie rdzewiało. I już Polonez spoczął. Dzień dobry Państwu. Przed Wami whisky, domowa whisky. No może mało się przyłożyłem do oprawy, bo to whisky jest w butelce po koniaku Martell, a szklanki są po Chivasie. No ale zaraz zrobimy degustację. Tutaj jury siedzi, jeszcze ja jestem z tyłu i zaraz dowiecie się, jak smakuje domowa whisky.